Real Madryt pięć do zera pokonał Kairat Almaty na wyjeździe, no i widać było, widać było dosyć sporą różnicę poziomów między jedną a drugą drużyną i wprawdzie gospodarze naprawdę w godny pochwały sposób, intensywnie, z entuzjazmem rozpoczęli ten mecz. Real przez długi czas nie bardzo wiedział, jak się pozbierać tak naprawdę i nie wyglądał zbyt efektownie, ale jak już zaczęło wpadać, to już zaczęło wpadać. Kylian Mbappé, trzy brameczki, e, powinny być cztery przynajmniej, bo jedną patelnię od Winiego e, straszliwie zmarnował. E, wydaje mi się, że jeżeli są jacyś piłkarze, których trzeba jednoznacznie pochwalić za ten mecz, no to <laughs> przede wszystkim e, jest to Arda Güler, który trzyma formę i wydaje mi się, że w barwach Realu jest najrówniejszym piłkarzem w tym sezonie. Nie jest bezbłędny, ma swoje za uszami. Pozdrawiamy mecz z Marsylią chociażby, gdzie sprokurował bramkę dla gości tamtego spotkania. Ale to mi się podobało. Podobało mi się też to, że hmm, Xabi dał cały mecz zagrać Alabie. Alaba potrzebuje tych minut i wydaje mi się, że to był o tyle fajny mecz dla niego, że nie miał zbyt dużo testów, nie miał zbyt dużo możliwości, żeby coś zepsuć, ale pobiegał sobie, trochę popodawał. Bardzo dobry mecz Huijsena i oczywiście trzeba brać poprawkę na jakość rywala, ale Dean Huijsen, mm, no myślę, że to był taki mecz dla niego na odzyskanie pewności siebie, na, mm, na to, że warto być skoncentrowanym i że warto nadal grać po swojemu, nie, nie warto wątpić w swoją piłkę nożną. Gorszy mecz z kolei troszkę Mastantuono, wydaje mi się, że można było więcej po nim oczekiwać. No i taki to był mecz. Wydaje mi się, że to był trochę mecz pułapka. Wydaje mi się, że gdyby szybko jedną czy dwie bramki udało się Kairatowi wpakować, bo kurczę, w pierwszych dziesięciu sekundach mieli okazję, żeby gola załadować, nie? Gdyby złapali troszkę pewności siebie, to różnie to by się mogło potoczyć, ale ostatecznie no, Real pokazał miejsce w szeregu ekipie z Kazachstanu i, i bardzo mnie to cieszy. Kolejne trzy punkty. No i nie nazwałbym tego rehabilitacją za mecz z Atletico, ale no przyzwoita, przyzwoita reakcja, reakcja, której, e, której po prostu oczekiwałem, można powiedzieć, że wymagałem.